Witamy w kolejnym wydaniu Wiadomości z TV.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam materiał z czwartego półmaratonu, czyli 23. Ogólnopolskiego Biegu Zbąskich.
Impreza odbyła się w niedzielę 26 września i jak zwykle przyciągnęła tłumy widzów.
Jako pierwsze odbyły się biegi dzieci z przedszkola, podstawówki i gimnazjum.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original man, stuntman, pon your case, man. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright? Woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man mad up. Woman, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man mad up. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Come on, you nice, sweet, energetic. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Woman, you nice, sweet, fantastic. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Come on, you nice, sweet, energetic. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Come on. I like to move it, move it. I like to move it.
O godzinie 12 z ulicy Mostowej wystartował bieg główny, w którym wzięło udział 232 zawodników.
Jako pierwszy do mety dotarł pan Laszlo Tot po 1 godzinie i 6 minutach.
Drugie miejsce zajął Igor Geletif, a trzecie Damian Kabat.
Ostatni zawodnik dotarł do mety z czasem 2 godzin i 31 minut.
I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Oh man, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man mad up. Oh man, you cute. I don't need no makeup. Original cute body. You want make man mad up. Eyeliner. When your face I make man mad up. Nose powder. When your face I make man mad up. Lucky eyebrow. When your face I make man mad up. Girl in lipstick. When your face I make man mad. Oh man, you nice broad waist and you nice hip. Make man flip and bust up them lip. Oh man, you nice and energetic. Bitch up on the ocean that a big titan. Oh man, you nice broad waist and you nice.
Nice hip, make man flip and bust up them lip. Woman, you're nice and energetic. Bitch up on the ocean, that's a big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Od ilu lat organizowany jest bieg Zbąskich?
No jak wiemy, dzisiaj jest 23. edycja, czyli od 23 lat organizujemy bieg Zbąskich. Od 4 lat jest to półmaraton na trasie 21 km i kilkuset metrów wokół Jeziora Błędne.
A czy były jakieś przerwy w organizacji?
Nigdy nie było przerw. Od 23 lat, każdego roku, zawsze jesienią organizowany jest bieg wokół Jeziora Błędne.
Jesteśmy w pobliżu startu. Czy mógłby Pan powiedzieć nam coś więcej o trasie? Którędy przebiega?
Trasa była kilkakrotnie modyfikowana, wszystko po to, żeby była coraz bardziej widowiskowa. W tej chwili zorganizowana jest specjalna pętla po ulicach miasta. Biegniemy główną arterią naszego miasta, naszej gminy, dalej przez wsie Przyprostynia, Nowa Wieś, Nądnia. Wracamy znowu ulicami Zbąszynia w miejsce, gdzie teraz się znajdujemy, a więc przy szkole podstawowej gimnazjum.
A czy poza Centrum Sportu bierze ktoś inny udział w organizacji półmaratonu?
Tak, głównym organizatorem tych zawodów jest Międzyszkolny Uczniowski Klub Sportowy Wicher, działający przy szkole podstawowej. Natomiast współorganizatorami są oczywiście Centrum Sportu, Szkoła Podstawowa, Gimnazjum w Zbąszyniu, nasza szkoła, Liceum Zbąszyńskie i wielu, wielu zaangażowanych osób fizycznych.
Dziękuję.
Który raz bierze Pan udział w biegu Zbąskich?
Pierwszy.
A jak długo się Pan przygotowywał?
Nie wiem, bo biegam parę lat, także to ciężko powiedzieć. Mimo że jestem ze Świebodzina, to jakoś nie po drodze było do was. Także pierwszy raz, bardzo ładny bieg. Bardzo ładny, bardzo ładna trasa.
Czyli podoba się Panu, tak?
Podoba się, wszystko sympatycznie zorganizowane.
Organizacja?
Przyjadę na pewno za rok.
Bardzo się cieszymy i gratulujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Który raz już Pan biegnie?
Piąty raz biegnę w tym maratonie.
A jak długo się Pan przygotowuje do każdego biegu?
No gdzieś tak miesiąc, dwa minimum trzeba, nie wiadomo, praca, szkoła, jakoś trudno to pogodzić, ale jak jest bieg Zbąskich, zawsze znajdę czas, nie?
A jak się Panu podoba tegoroczna organizacja?
No muszę przyznać, że jest lepiej. W końcu jesteśmy w Grand Prix Wielkopolski, to jest organizacja. Rekord jak widać jest dzisiaj. Dużo było wodopojów, co przy takim duchocie dzisiaj jak najbardziej sprzyjało, nie?
To gratulujemy i dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Wszystkim zawodnikom serdecznie gratulujemy i zapraszamy ponownie za rok.
Specjalne gratulacje, zwłaszcza od naszej redakcji, należą się Borkowi, naszemu byłemu kamerzyście.
Brał on udział w imprezie po raz pierwszy i dzielnie dotarł do mety, pokonując 21 km i 97,5 metra.
Co?
Który raz biegłeś?
Pierwszy.
Jak się biegło?
Zajebiście.
Fajna trasa?
No.
A za rok biegniesz?
Jak nie będę miał kontuzji, to na pewno. Rok temu chciałem biec, kontuzja była i nie mogłem biec.
Dobra, to teraz się przyznaj, jak długo się przygotowywałeś.
Długo? Przez całe wakacje w sumie.
Idziesz na mecz dzisiaj?
Tak, o 16 grałem mecz.
Podoba ci się doping?
Mhm.
Optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Żegna się z Wami Telewizja Stevie.
So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love, love. Think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this?